O kurde, jaka długa kolejka do łazienki. Jak zwykle do kobiet stoi trzydzieści osób, a do mężczyzn trzy. Teraz to ja sobie nawet nie zdążę kupić popcornu przed filmem. Ej, to po prostu daj mi te dwie dychy i ja się przejdę po popcorn, żebyśmy na pewno zdążyły przed filmem. Mega ci dziękuję. Masz, mam tylko stówkę, ale najwyżej resztę mi oddasz. No co ty, kochana, nie ma sprawy. O, jesteś. Ej, ale gdzie ten popcorn? Nie było, czaisz? Akurat się skończył, jak chciałam kupić. O kurde, ale wiesz co, trudno, nic się nie dzieje. Jeszcze są reklamy, no to może pójdę i kupię nam coś innego. Dobra, jak coś, tu jeszcze masz swoje osiemdziesiąt złotych. Czekaj, co? Ale ja ci dałam sto złotych. E, no bo wiesz, ja dzisiaj mam na sobie bardzo drogie buty i ogólnie musiałam przejść kilkaset metrów przez całe kino specjalnie dla ciebie i przy tym trochę mi się starły podeszwy, dlatego musiałam sobie odliczyć pięć złotych, bo wiesz, amortyzacja sprzętu, czyli moich butów. Czekaj, co? No wiesz co, w sumie to nieważne, ale co się stało z resztą pieniędzy? A no tak, bo jak stałam w kolejce, to jakiś gość mi nadepnął na buta i musiałam jeszcze odliczyć piętnaście złotych w ramach rekompensacji strat, rozumiesz, no nie? I po co my poszłyśmy na tą komedię, skoro komedię to ja mam w prawdziwym życiu?